Jak mnie skopała, menda! Okej. To nie było przyjemne. Kurde, problemy ze zwykłą... Ty, mendo. Nie ma litości dla takich jak ty. Ale mi wydupiła. Dobra, jakoś udało się ją zablokować i w końcu zabić, na nasze szczęście. Ale o co to było? Paluch giganta. Dobra, ja to sobie wezmę. Być może się przyda do o, jakiejś misji czy coś. E, bażant nie za bardzo. Pierś bażanta to jest za bardzo też nie. Dobra. E, idziemy dalej. Tak się, tak się zdziwiłem, co tak brzęcza, to moja magia, po prostu ten piorun tak, ta błyskawica tak brzęczy. Okej. Mm. Coś tutaj słyszę. Ha. A raczej kogoś słyszę, ale nie wiem dokładnie gdzie. Dobra, chrzanić to. Oj, skórzany hełm pomniejszej przemiany. Bierzemy oczywiście, ale nawet nie sprawdzę, co to jest, co to jest, bo e, to jest, z tego co widziałem, mm, lekki pancerz, więc nawet nie sprawdzam. E, mamy ludziska, jak widzicie, już kolejny pancerz e, z modyfikacji. Jest to lekki pancerz, barbarzyńcy, oczywiście wygląda tak jak żelazny, ale jest to lekki hełm. Dobra. Ciekawe, jak wygląda reszta w ogóle barbarzyńskich itemów. Dolny balkon Strażnicy Mgły. Poczekajcie, wiecie co? Odszukaj fio... fiolę. Mhm. Czyli musimy udać się tutaj już. Oj, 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 klucz nam pomógł. Tak byśmy musieli się bawić z zamkiem mistrzowskim, czyli w ogóle najlepszym. Także trochę wytrychów pewnie by poszło. Okej, moi drodzy, gdzie my jesteśmy? Gdzie my musimy iść? Musimy iść tutaj. Okej. Zachodnia wieża Strażnicy Mgły. Coś czuję, że tu będzie naprawdę gorąco. gorąco. Prawie połowę, połowę levela wbiliśmy. Jak miło. Tu niczego nie ma. Ja się skradam oczywiście, bo... Oj, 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 oj. Dobra, na szczęście z tymi tutaj problemów nie będzie, mam nadzieję. Z tymi bandytami. Ja oczywiście wezmę ten, tą tarczę, zobaczymy, jak nam pójdzie tutaj z tą tarczą. Czy będzie lepiej bez tarczy może? Zobaczymy. Mhm, jeszcze nie trafiłem. No to mamy bandytę orka. O, rzadko spotykane. A ty co, panie? Z tą bronią dwuręczną mi tutaj... O Jezu. Jo, ale mi wydupił! Ale mi wydupił, ty! Nie, no tak nie może być, moi mili państwo. Mhm, na pewno.
Dobra. No nie, jeszcze ten! O, fuck. Dobra, prawie się go udało zabić, tylko żeby mnie tutaj nie atakował, bo obrażenia są gigantyczne. Dobra, nie żyjesz. Cios krytyczny, moi drodzy. O, świetnie! O tak. Do widzenia. To było piękne. Co to jest? Stalowy sztylet. Yy, żelazne strzały, długi łuk to mnie nie interesuje. Co miał ten typek w ogóle? Czy on miał jakąś nową broń z modyfikacji? Tą dwuręczną? Co to jest? Czy to jest stalowy... Tak, stalowy mod bojowy. Okej. Akurat mi się nie przyda, także nawet tego nie biorę. Tutaj niczego ciekawego nie było. Dobra, także to chyba wszystko, moi mili państwo. Sobie jeszcze oczywiście... Się oczywiście jeszcze wyleczymy. O, przywracanie wzrosło nam. To mi się akurat nie przyda, ale... Bo raczej z magii, znaczy już mam dylemat, czy korzystać też z tej magii, czy też nie. Cholera jasna wie. Orkowy miecz, uuu. Huh. Mam lepszy, także chyba raczej ten mi się nie przyda. A, nawet go nie biorę. Po co? Panna, pannek, panna, którą schwytaliśmy nad rzeką, okazała się być twardą sztuką. E, Burbak myślał, że, ra, że razami zmusi ją do posłuszeństwa, ale chyba przesadził. Szefowa nie będzie zachwycona, jak się o tym dowie. Coś tu musiało się stać niedobrego. Może ta Fiola, Fiola nie żyje? Zaraz się o tym przekonamy. W ogóle nie wiem, czy ja dobrze idę. Eee... Gdzie ja kuźwa jestem? Tu mam jakieś... Kurde, momento, bo nie wiem, czy dobrze poszedłem, czy nie. Dolny balkon Strażnicy Mgły. Czekajcie, chyba źle poszedłem nawet. A, shit, pogubiłem się, nienawidzę tego. Ale żadnego przejścia tutaj nie widziałem, chyba że byłem ślepy. To jest oczywiście bardzo możliwe. Eee, tu, tutaj nie przejdziemy. O, tutaj musimy iść, okej. Okej. Tego akurat nie zauważyłem. Dolny balkon Strażnicy Mgły. I prawie ludziska mamy jedenasty poziom. Zajebiście. Co rozdam tu punkty? W ciężki pancerz chyba. Wiecie? No tutaj, czekajcie, bo już mi się te my-, mylą te zadania. No kurwa, jeszcze źle poszedłem. Chyba. Tam na górę będziemy musieli wejść, ale... Nie wejdziemy tam inaczej, będziemy musieli tam na górę tą drabiną wejść. Czyli dobrze poszedłem. A, ten znacznik mnie po prostu zgubił. Mhm, na pewno nie tędy.
Oczywiście są ten, e, tą broń. Wtedy chyba się szybciej poruszamy. Nie wiem, przynajmniej tak było w Oblivionie, nie wiem jak tutaj. Oczywiście ludziska tych modyfikacji, tak już wracając, to taka dygresja już kompletna. E, wracając już do tych modyfikacji, o których mówiłem na początku gry, to tych modyfikacji będzie oczywiście o wiele, wiele więcej, tylko tak naprawdę poszukuję dalej tych modyfikacji nowych. E, I szczerze mówiąc, e, były same główinka, jak próbowałem coś ciekawe, ciekawego znaleźć. Także spokojnie, tych modów będzie więcej. Ale liczę też na waszą pomoc, że mi pomożecie poszukać coś, czegoś ciekawego. Mm. O, liczyłem, że dostanę jakiś premię, ale jednak nie. Eee, trochę złota się przyda, okej. But oficera gromowładnych. Hmm. Jezu, myślę, że to jest...
Dobra, mokry zadzie.
Aha.
Kim jesteś i co robisz w mojej wieży? Fiola. Skąd znasz to imię? Krister jest tutaj? Ten głupiec to mój mąż. Jestem Fiola. A raczej kiedyś nią byłam. Nie widzisz? Zostawiłam tego starego dziada. Wróciłam do Skyrim i znalazłam tę zbieraninę bandytów. Dość łatwo się wykazałam i ustawiłam ich do pionu. Teraz każdy najmita stąd do wichrowego tronu chce do nas dołączyć.
Widzę punch jakiś nowy, chyba z modyfikacji, na pewno, bo tego nie było na pewno w podstawce, także...
To jeszcze nie wszystko. Wolę zginąć, niż wrócić. Nie, nie wrócę do niego. Wielu lepszych próbowało. Skończmy z tym.
Dobra, trzeba będzie ją zabić. Niestety, ludziska, takie jest życie.
Należysz do mnie!
Oj, mogą być takie problemy z zabiciem tej szmaciury. Ale okej, sam tego chciała, już prawie pada. Dobra, to tyle. Przepraszam bardzo. Takie jest życie. Chyba nie żyjesz, co dokładnie? Co tutaj było? Co ona miała, proszę państwa? Eee, ty, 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 stalowa, e, stalowy, stalowa tarcza. Eee, mamy jakąś nową zbroję z modyfikacji. W ogóle wszystko tutaj jest z modyfikacji. Ale gdzie jest pancerz? Tutaj jest pancerz. Ciężki pancerz. Kurde, zajebiście wygląda, ale... Poczekajcie, jak to w ogóle wygląda? Czy on jest w ogóle lepszy od mojego? E, tu mamy wilczy. Tak, jest lepszy. Ale czy wygląda jakoś tak genialnie? Nie powiedziałbym. Ten pancerz, który, był, który miałem przed chwilą na sobie, był lepszy. Mm. Dobra, już zostaniemy przy tym. Jest lepszy, także o te kilka punkcików, także już pozostaniemy przy nim do końca. E, I w ogóle tutaj też był... E, była tarcza właśnie. Tą tarczę też sobie weźmiemy. Dobra. I zobaczymy, jak to w ogóle wygląda z tą tarczą. E, Tyk i proszę państwa... Oho. Trochę dziwnie się czuję z tą tarczą. Mm. Pierwszy jak, jak grałem w Skyrima, to grałem łucznikiem i właśnie też grałem mieczami. Albo ogólnie, jak grałem ogólnie bronią jednoręczną. I do tego miałem oczywiście... Yy, miałem do tego jeszcze yy, właśnie tarczę. Właśnie nie wiem, jak będzie mi się grało tym razem. Znaczy nie wiem już naprawdę, czym grać, czy bronią jednoręczną, czy dwuręczną, czy kurde, no nie wiem, naprawdę nie wiem. No broń dwuręczna jakoś tak nie bardzo mogę się do niej przyzwyczaić. Eee, żelazny topór bojowy wyssania. Dobra, bierzemy go. Aha, nie mam już miejsca w ekwipunku. Genialnie. Coś musimy wyrzucić. I to będzie łuk myśliwski. Dobra. Kompletnie mi się nie przyda, także go wydupiłem. I tutaj jeszcze mamy kolejny mod, tym razem mod orkowy, który mi się aktualnie, który mi się do niczego nie przyda. Ten mieczyk, ten topór zabrałem, dlatego że my sobie go oczywiście sprzedamy. No dobra, tu niczego niestety nie ma. Może znajdziemy jakieś inne czary, które będą ciekawsze e, i będzie można dobrze wykorzystać z b mieczykiem. Bo na razie to lipa, ta błyskawica tam szału nie robi. Ale to będzie dlatego, że nie mamy dużo many, wiecie? Dobra, idziemy do tego całego mężucia, powiedzieć, że chyba nie będzie zadowolony z tego, co zrobiliśmy, bo niestety, niestety zabiliśmy jego żonę. Ale do tego nas niestety, no może nie zmusiła, ale sami podjęliśmy taką decyzję. Smutną. Dobra, i prawie mam jedenasty poziom, elegancko. O Jezu, ale bym spadł. E, gdzie ja mam iść teraz? Tutaj. Dobra. Tu, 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 dużo biegania jest. Niestety. Tego, ten kuferek przeszukałem. Nie no, ludziska, w tym odcinku na pewno tych e, części Wód, Wóddara, czy jak to się tam nazywa, e, nie odzyskamy. Ponieważ zostało nam jeszcze osiem minut odcinka, a jeszcze mamy kawał drogi, nawet bym tam nie doszedł przez ten czas. Także jest to bez sensu, chyba że ta twierdza byłaby naprawdę mała. Dobra.
Jakie wieści? Co? Moja Fiola nigdy by nie... Ty potworze! Zabiję cię za to!
Co ty chcesz?
Jakie wieści?
Ziomek, przepraszam ciebie.
Dlaczego nie ma z tobą Fioli?
No niestety ludziska, ale musiał zginąć. Eee, przykro mi, chyba raczej innych, e, innej możliwości nie było, chyba że byśmy namówili tą, e, te, tą Fiolę. Ale nie wiem, czy była tego, do tego okazja. Chyba miałem tylko dwie opcje, e, dwie opcje. Czyli miałem, mogłem puścić ją wolno, albo mogłem ją zaatakować. Także nie miałem wyboru. Raczej miałem wybór, ale wy, wybrałem ten e, zły wybór. Czyli oczywiście zabiłem tą mędę. O, trudno się mówi. Dobra. Lecimy tutaj z kolejnym questikiem. Czyli oczywiście odzyskamy te fragmenty Wooddara. Także od razu pójdziemy w tamtym kierunku. Kolejna twierdza została zaliczona. Jak ja mam tam e, dojść? Poczekajcie. Skyrim. Ojeju.
Mapa świata, właśnie o to chodziło. To kurde, będzie ciężko tam dojść, wiecie? A... Bo tutaj musimy dojść, przejść przez jakąś górę. Dobra, może jakoś tam dojdziemy. Może. Mm, wezmę sobie już mój łuk do łapy. I tutaj mam jakąś ścieżkę. Dobra, będziemy się... Ja, dobra, to jednak nie jest ścieżka, myślałem. Gdzieś tutaj jakaś droga powinna być, mam nadzieję. Kurde, jak ja mam tam przejść? Jezus! Kot szablozębny, tralalala. Dobra, z tym mogą być problemy lekkie. Ała. Jeny! Okej, udało się ludziska, ale co prawda mało brakowało. Znowu. Wielkim fartem przeżyłem tą konfrontację z kotem szablozębnym. Skórę oczywiście bierzemy, przyda się w kowalstwie. Kurde, nie mam miejsca w ekwipunku. Co by wyrzucić, moi drodzy? Żelazo to się przyda do... To wyrzucimy, po co mi ten... E... E, ten sztylet. Leczymy się jak możemy. Jak ja mam tam przejść? O Jezu, tu jeszcze mamy giganta jakiegoś. Kurde, to może być... On, on oczywiście was nie zaatakuje, dopóki nie podejdziecie zbyt blisko. Czemu dałbym mu radę temu gigantowi? Czekajcie, sprawdzę. Może to jest ten moment? O, chyba jednak raczej nie. Oczywiście ten gigant ma nas na strzał, więc raczej... Chociaż, czekajcie, może udałoby się go zabić, tego giganta. Dlaczego? Dlatego, że giganty czasami mają przedmioty fajne. O kurde. O Jezus, o tym właśnie mówiłem. Nie no, tego się nie spodziewałem, że będzie taki szybki kurewiak. Dobra, raczej nie chcę go atakować. Olejemy go po prostu. Idźmy dalej. O, to było głupi pomysł atakować tego. Pomogę ci nawet, ziomek. A, masz. Poznaj moje dobre serce. Dobra, cię nie chcę atakować. Dobra. Udało się jakoś uciec. I mamy ludziska właściwą drogę. Jakoś tędy, miejmy nadzieję, przejdziemy, a raczej dotrzemy do, mm, do tej miejscówki z questika. Tam niczego nie ma. No nie, no kolejna góra, no weź sobie jaja ze mnie nie róbcie, no kurde bele. No ta gra mnie po prostu wykończy niedługo. Tam widzę, mamy jakąś kolejną... O Jezus, kolejny kot! Nie, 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 nie. Co ty, co ty, ty kurde robisz? Jakieś nowe ciosy? Czy... O co ci chodzi? O, masz, giń. Tych kotów szablozębnych jest naprawdę sporo. Eee, bierzemy skórę, a już jestem przeciążony. Genialnie. Genialnie. Co by tu wyrzucić? Stalowy sztylet. Okej. Do widzenia.
Co tutaj mamy, proszę państwa? Ha. Szczerze mówiąc, ja mam zielonego pojęcia, w którą stronę mam się udać. Eee, musimy tam się niby dotrzeć. O, w tą stronę chyba. Tędy będzie dobrze. Dobra, już sobie zapiszę grę. Tu widzę, mamy jakieś nowe lokacje, jakieś nowe twierdze. Oj, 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 oj. Wilk, który próbował mnie zaatakować, coś mu nie wyszło. Oj, kolejny. Kurde, chciałem z magii korzystać. No, pięknie, kolejny poziom ludziska mamy. Ty, ty, ty. Dobra, te wilcze skóry z chęcią wezmę. No, jestem już przeciążony. A, fuck. Coś musimy wyrzucić, moi drodzy. I tą rzeczą będzie chyba wilcza zbroja. Eee... A jakie to jest ciężkie? czterdzieści pięć! czterdzieści pięć! Także wiecie co? Podziękuję. I wezmę sobie lepiej wilczą zbroję, która wygląda lepiej i jest o wiele lżejsza, także... Taka jest moja decyzja. Kolejny poziom. Co ja tu tutaj rozdać? Oczywiście w zdrowie chyba damy sobie. Albo w kondycję może. Damy sobie zdrowie. Dobra, dwieście punktów. Broń jednoręczna. Czy coś tu możemy rozdać? sześćdziesiąt punktów potrzebujemy. Ha, ha, ha. Dobra, także tutaj się raczej nie da rady. W broń dwuręczną raczej nie da rady. Blokowanie raczej nie da rady. Ciężki pancerz. Eee. A tutaj czekajcie, dopasowane blachy. Eee. Ataki bez broni w ciężkich rękawicach zadają większe obrażenia. Daj sobie spokój. Dobra, oczywiście damy sobie tutaj w pancernika. Teraz mamy oczywiście większe premie. Zobaczcie, teraz daje mi tutaj wilcza zbroja czterdzieści dziewięć, a przed chwilą dał, e, mieliśmy czterdzieści dwa chyba, albo czterdzieści trzy. Także nie jest źle. Dobra, to nas niby prowadzi do tych, do tych części, ale kurde, tutaj mamy jeszcze lokacje jakieś nowe, które chciałbym sobie sprawdzić. Hmm. Oczywiście moja ciekawość jest większa, więc sprawdzimy, co my tutaj mamy. Eee, tutaj bida, niczego tutaj nie było. Hmm. Dwuwymiarowe świątynie, dobra, z, do tych, z tymi dwuwymiarowymi świątyniami raczej wolałbym teraz e, nie korzystać, dlatego że e, tam będziemy mieli do czynienia niestety, ale z mocnymi potworekami, z którymi moglibyśmy sobie nie poradzić, także wolałbym tam nie wchodzić na razie. Z dwuwymiarowymi świątyniami będziemy się dopiero bawić w później. O, tu coś widzę. Uratuję ciebie! A masz! Bestio.
Pięknie. Oczywiście polujcie na te wilki i inne zwierzęta, na niedźwiedzie. Dlatego, że oczywiście skóry, skór potrzebujecie zawsze. Dobra, już się zbliżamy. E, tak w ogóle też zbliżamy się, ludziska, do, ko do końca odcinka, z tego co widzę, już prawie trwa czterdzieści minut. Oczywiście sobie ten odcinek podzielę na dwie części. E, I chyba to wszystko, ludziska. Mam nadzieję, że odcinek wam się podoba, na tym zakończę. Oczywiście, jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to łapkujcie, komentujcie. E, a my się widzimy w kolejnym odcinku, ludziska. E, do zobaczenia do kolejnego odcinka. Zagrajmy w The Elder Scrolls pięć Skyrim. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.